Historia drugiego króla Węgier ze strony Habsburgów, Maksymiliana II Habsburga. Tak, w kolejnym odcinku podcastu Niepodległa Historia omówimy historię króla Węgier, drugiego już ze strony Habsburgów. Jeżeli ten odcinek się Tobie spodoba, to serdecznie zapraszam Cię do udostępnienia go dalej swoim znajomym z pracy, szkoły. Z góry dziękuję. Zacznijmy może od tego, że nasz ukochany Maksymilian II Habsburg to kolejny z niezliczonych Habsburgów na europejskim tronie. Swoimi rządami i postawą zaznaczył wyraźny ślad w historii, nie tylko jako król Węgier, ale także jako cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego. No bo jak pamiętamy, wtedy jakby Świętym Cesarstwem Rzymskim, czyli pierwszą Rzeszą Niemiecką, władali Habsburgowie. Oto jego życie i dokonania w punktach. Z lekkim przymrużeniem oka, bo historia nie musi być nudna, przedstawię tutaj właśnie w tym odcinku. Zacznijmy może od jego początków. Nasz ukochańszy bohater naszego odcinka urodził się 31 lipca, jak zwykle w 1527 roku, to znaczy jak zwykle, czyli w Wiedniu. Maksymilian był synem Ferdynanda I Habsburga i Anny Jagiellonki. Już od dziecka miał zapewnione małe co nieco od swoich rodziców. <laughs> Całe królestwa, co nie? To duży spadek, co nie? Maksymilian otrzymywał staranne wykształcenie, przygotowując się do ról, które miał odgrywać. Czyli mówiąc prościej, uczył się, jak zarządzać krajami, nie zapominając przy tym o manierach przy stole, co nie? Bo to jest ważne, dyplomacji i tak dalej. Jeżeli chodzi o wstąpienie na tron, to w 1564 roku, po śmierci swojego ojczulka Ferdynanda I, Maksymilian został królem Węgier i Czech, a później w 1564 roku także świętym cesarzem rzymskim. Widać, że w rodzinie Habsburgów korony dziedziczyło się szybciej niż przepisy na świąteczne ciasta. I to <laughs> jest akurat prawda. Jeżeli chodzi o jego rządy, to jego panowanie charakteryzowało się próbami balansowania między różnymi konfesjami religijnymi, co w czasach reformacji było jak próba chodzenia po linie nad przepaścią, tyle że w ciężkiej koronie i z wielkim obciążeniem na plecach. Był zwolennikiem tolerancji religijnej, co, uwaga, w XVI-wiecznej Europie było równie rzadkie, co zdrowy rozsądek w internetowych komentarzach w XXI wieku. Polityka wewnętrzna i zewnętrzna. Otóż nasz drogi bohater na polu wewnętrznym starał się o ograniczenie wpływów arystokracji, co pewnie nie poprawiło jego popularności na dworskich bankietach i imprezach.
Na arenie międzynarodowej próbował utrzymać pokój z sąsiadami, co biorąc pod uwagę ówczesną Europę było trochę jak próba utrzymania, słuchajcie, spokoju między rywalizującymi zespołami kibiców, raczej kiboli. <laughs> Jeżeli chodzi o jego osiągnięcia, to jego największym sukcesem było utrzymanie względnej stabilności swojego państwa, swoich terenów, którymi rządził podczas burzliwych czasów. Można powiedzieć, że był administracyjnym akrobatą, rzeczywiście. Rodzina. Otóż Maksymilian nasz poślubił Marię Hiszpańską, córkę Karola V, co nie tylko umocniło dynastyczne powiązania, ale również zapewniło, że rodzinne spotkania były jeszcze bardziej skomplikowane. Zmarł nasz drogi bohater 12 października w 1566 roku w, uwaga, w Ratyzbonie, zostawiając po sobie imperium w relatywnie stabilnym stanie, co jak na tamte czasy można uznać za spore osiągnięcie. Nasz Maksymilian był władcą, który starał się iść na przekór czasom nieustannej konfliktowości, próbując wprowadzić pokój i tolerancję. Może nie zawsze mu się to udawało, ale przynajmniej próbował, co czyni z niego historię wartą zapamiętania, nawet jeśli bez ekranizacji na Netflixie. A ja żegnam się z wami, już tam król Maksymilian został omówiony. W następnym odcinku omówimy historię kolejnego króla Węgier, raczej króla już ze strony Habsburgów, nie takiego króla Węgier, niepodległego, typowego króla Węgier, no ale będziemy już omawiać po prostu królów ze strony Habsburgów. Dziękuję Ci za zobaczenie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że nie przestraszyłeś się rządów tego króla. A w ogóle czemu miałeś się go przestraszyć? No bo słuchajcie, my w historii tutaj, jak człowiek się interesuje historią, to bardzo często, jeżeli król nie prowadzi jakichś aktywnych działań wojennych, to zawsze uważamy, że jego historia jest nudna, a tak nie zawsze musi być. No dobrze, żegnam się z wami, dziękuję Ci za zobaczenie odcinka, cześć, pa, do widzenia.